Cześć, z tej strony Gabrysia i Agata z Instytutu Endometriozy.
Sprawdzamy dzisiaj, co mieszkańcy Wrocławia wiedzą o endometriozie. Czy wiesz, czym jest endometrioza?
E, endometrioza, kobieca przypadłość związana z jajnikami e, i z narządami rozrodczymi, tak mi się kojarzy.
Jest to choroba, w której um, ścianki macicy się rozrastają na inne narządy.
Czym jest endometrioza?
Nie wiem.
Ja chyba wiem.
Ja, ja nie wiem kompletnie.
Znaczy mniej więcej jest to choroba związana z jakąś tam wadą macicy u kobiet po prostu.
Ale to jest to bardzo bolesne miesiączkowanie, takie, że kobiety są wręcz no, niezdatne do życia w tym czasie.
E, Czy znasz kogoś w swoim gronie, kto, kto zmaga się, zmagał się z endometriozą?
Tak, tak, żona kolegi miała endometriozę.
Tak, słyszałam, że kilka moich znajomych ma endometriozę.
No. Na ten temat nie wiadomo.
Moja koleżanka z pracy na przykład ma stwierdzoną też y, ogólnie i też właśnie jest na antykoncepcji, żeby trochę lepiej jej było.
Nie sądzę.
Czy słyszałaś o tym, żeby ktoś z twoich znajomych albo z twojego otoczenia zmagał się z bolesnymi bardziej niż standardowo miesiączkami?
Bardzo często.
Myślę, że duża część z nas ma takie przeżycie.
Wiem dlatego, bo sama miałam podejrzenie i teraz jestem na antykoncepcji dlatego, żeby właśnie mieć mniej bolesne i bardziej kontrolujące te miesiączki.
Miałam podejrzenie endometriozy, więc e, zrobiłam research na temat tej choroby. Na szczęście okazało się, że jej nie mam, e, ale wiedza została.
Czy wiesz, z czym wiązała się ta choroba?
Na pewno wiem, że ją bolało bardzo mocno.
Mówisz, że miała, to znaczy, że już nie ma?
Już nie ma, bo była operowana.
A jak określiłabyś swój ból podczas miesiączek?
Kiedyś próg bólu naprawdę był dużo wyższy niż teraz, ale wiem, że dużo moich znajomych boryka się naprawdę z bolesnymi miesiączkami i nie, wydaje mi się, że większość nie jest świadoma tego, że to może być endometrioza.
Czy konsultowałaś kiedyś swoje bolesne miesiączki na przykład z lekarzem, z ginekologiem?
Tak, i wszyscy mówili, że to minie.
Że taki mój urok osobisty. No, że po prostu tak mam.
Myślę, że największym problemem był brak informacji. Lekarze nie, nie dopytywali się, wszystko musiałam sama mówić. Ale moje przeżycia między, między nimi były w miarę sympatyczne. Nie spotkałam się nigdy z osobą, która byłaby dla mnie nieprzyjemna.
Co chciałabyś powiedzieć dziewczynom, które być może też zmagają się z takimi bolesnymi miesiączkami i zastanawiają się, co to może być? Jak je zachęcić do tego, żeby dowiadywały się bardziej, więcej?
Mm, że jakby to nie jest okej, że to nie jest normalne, że tak cię boli, tak nie powinno być i że trzeba o tym mówić i się tego nie wstydzić po prostu.
Przede wszystkim ból nie powinien być czymś normalnym dla nas. Powinnyśmy chcieć e, dociekać, dlaczego tak się czujemy. Nie, to, to nie jest normalne, żeby kobieta musiała przez dzień albo kilka leżeć skulona na łóżku. E, chciałabym, żeby każda kobieta chciała się badać i nie bała się tego.